Dzień dobry. Y, chciałem właśnie taką nietypową pogodę powiedzieć, po, ponieważ y, <laughs> właśnie w Grodnie była taka wichura, że tak uderzyło w głowę, że po prostu lawina śnieżna poszła tak, że tam nic nie ma. Ludzie uciekli, nie wiem, do pustyni w puszczy. I po prostu... A tutaj...
Halo.
Ja chciałem... O!
No, ja już przebieram się i już się wybieram do
A tutaj po prostu jest y, trzydzieści stopni ciepła.
Halo.
I po prostu tam jest tak, że y, w stringach chodzą kobiety, całe te, i są ogółem takie wspaniałe, po prostu i, a cyckonosze takie mają, że prawie cycki widać na wierzchu.
No ja tu. No. No.
Dokąd lawina zeszła, niech pan powie, dokąd lawina zeszła?
No ja, ja później sweter i e, kurtkę już na autobus, wie pan, torbę w, rę, w ręce i już lecę do domu.
Jak lawina, jak poszła o stąd, z Wilna, to poszła ten i zmiotło, nie wiem, tam wszystko.
Dobra, na razie.
A tutaj tak naokoło nic nie ma. Pusto, tylko śnieg leży. I ludzie uciekli. O, tutaj uciekli. I tutaj. Tutaj jest ludzie, a tutaj jest pustynia puszczy.
A pokaż burza, jak, jak burza była, panie Wojciechu.
A tutaj jak była burza, to z Moskwy uderzyło całe ko. Hu! I jak było całe te i tak w głowę walli. Śnieg! Tam spadały cegły, głazy, a tak o, tak spadało, że jak nie wiem co. A w Radomiu jest taka pogoda, że po prostu tam nie pamiętają, kiedy zima była. A Wrocław, a Wrocław to te znaleźli półtonowego y, karpia. Skąd on się wychował, ten karp? A cała ta Kraków to jest wspaniałe miasto i ogółem jest tyle słońca, właśnie widać.
To nie Kraków, ale Katowice.
Katowice. A Kraków to obok, tak. A Radom, a w Warszawie to po prostu y, chodzą teraz y, tam, y, chodzą, tam nie wiedzą jak chodzą. Chodzą na, na rękach. Tak jak w cyrku. Jest ogółem wspaniałe miasto, a w Olsztynie te już te świnie Uciekły. A! Uciekły i stukają.
A w Pradze co?
A Berlin. Berlin to te, y, tam y,
Zachodni czy wschodni?
wschodni.
A wschodniego nie ma, zachodni jest tylko.
A y, nie zna się pan. Pan nie był tam chyba nigdy. Tam chodzą z samego rana jak wstają, wychodzą na podwórko i fikołki robią. I, bo tak gorąco i du, dupy.
A Praga?
A tutaj y,
A Praga, Praga.
Praga, a w Pradze to są te zające zaczęły te mnożyć się.
A wysoka temperatura?
Y, to y, y, samego rana dzisiaj było y, minus jeden, a za trzy godziny było y, plus siedemnaście. I to po prostu całe te nasza okolica, o, a Gdańsk to takie wspaniałe miasto, a tutaj znaleźli taką rybę
Na Helu?
na Helu, a gdzie? Na Helu taką rybę znaleźli, rekina, którą miał taką paszczę, jak, jak nie wiem co. Połknąłby czołg na pewno radziecki. I to po prostu to
A ja słyszałem, że tam na Helu coś innego, że tam byli burze.
nie, burze śnieżne tutaj nie ma już tego miasta. Już tutaj te, to państwo to ja nie wiem już. A na Białorusi to zaczęli te tacy są ludzie zadowoleni, że Grodno sprzątnęło się, że
A, a burze byli?
proszę mi nie przeszkadzać. Tutaj jest historia. To opowiadam, co się dzieje na świecie, a nie krzyczeć. Proszę uciekać mi stąd. A tutaj słońce, tu jest, y, dochodzi teraz już. Godzina jest y, dziesiąta. Dochodzi do pięćdziesięciu stopni ciepła. To nie, nie wiadomo, co tam będzie. O, chodzą nago, nago chodzą.
Na pewno gorąco.
Tak gorąco, że po prostu z rana od razu zdejmują wszystko i, i idą po mieście.
Nie, to nie major. Major, major zapowiada pogodę.
I po prostu ja mam to powiedzieć, że ogółem
Pozdrowienia.
pozdrawiam. O, to burza była, że spadło coś. Warszawa jest wspaniała i po prostu oni niech Z, jak z rana się budzą, to oni na stołek od razu siadają, bo po prostu ta, a ta wichura wczorajsza w Toruniu taka była, że po prostu y, wszyscy chodzą właśnie w takich kaskach, bo ja samolotem leciałem w kaskach, bo cegły, wszystko spadają na... O, skąd oni te tyle cegieł? Płyta!
A jak spadają cegły?
Trzy, to no, proszę mi nie przeszkadzać, ja się nie wtrącam, jak pan nagrywa. Taka była wichura, że płyta, ja do, dobrze głowę schyliłem, leciała naprzeciwko mnie i głowę siu, poleciało i poleciało, szurnęło tak mi, że i nie wiedziałem, o co chodzi tam. Po prostu dziękuję za tą pogodę i była wspaniała. I po prostu oglądaj ta, o, oglądaj ta nas, oglądaj ta nas. Jesteście kochane ludzie. Te, a panienek teraz się tak podrywa, że po prostu podchodzi się, za nos się gryzie, już one oddane są. Po prostu, bo taka to jest prawda. Dziękuję za to wszystko.